80 lat temu, 29 lutego 1944 roku, 11 koleczkowskich partyzantów zgrupowania Gryf Pomorski stanęło do walki z niemieckim okupantem w sile 1100 oprawców. W ubiegłym tygodniu uroczyście obchodziliśmy tę rocznicę. Mieszkańcy, rodziny poległych zebrali się licznie, by oddać hołd bohaterom. Obchody rocznicowe rozpoczęto mszą świętą w koleczkowskim kościele w intencji poległych partyzantów walczących z hitlerowskim okupantem. Zgromadzenie, uczestnicy, władze gminy, radni, mieszkańcy i młodzież szkolna złożyli kwiaty w miejscach pamięci. Pod pomnikiem w Koleczkowie, pod tablicą pomnikiem starej remizy strażackiej w Bojanie, gdzie przechowywano zwłoki partyzantów, oraz na cmentarzu w Kielnie, gdzie spoczywają prochy poległych.
Tajna Organizacja Wojskowa Gryf Kaszubski najpierw, to jest grudzień 1939 roku, to była odpowiedź na zbrodnię pomorską, którą Niemcy tutaj dokonali na ziemi kaszubskiej, na ziemi pomorskiej, mordując około 40 tysięcy najwspanialszych patriotów polskich. I ci, co zostali, a byli na tych listach, po prostu postanowili walczyć. I przez to, że niemiecki okupant się dowiedział o tym, że taka organizacja jest, wstrzymał te mordy i w ten sposób zostało uratowanych wiele istnień. I to była największa organizacja konspiracyjna okresu wojny na Pomorzu i najbardziej bohaterska. W 1944 roku Niemcy szczególnie zwiększyli natężenie walki z podziemiem polskim, no i właśnie oddział porucznika Alfreda Leppera też został zaatakowany i oni stoczyli wspaniałą, bohaterską walkę z przeważającymi siłami niemieckimi i chociaż polegli, ale wygrali, gdyż nie poddali się, nie zmienili swoich przekonań, nie poszli na usługi Niemcom, tylko pamięć o nich przetrwała aż do współczesnych czasów i dzięki temu możemy być wolnymi Polakami na ziemi kaszubskiej, czuć ojczyznę tą małą i tą dużą.
Wspomnienie tamtych ciężkich czasów budzi w nas jednocześnie zadumę, jak i refleksję, także radość, że ofiara tych ludzi nie poszła na marne. Ich bohaterskie czyny przyczyniły się do tego, że dzisiaj możemy żyć w wolnym kraju.
Doświadczenia ludzi zarówno w trakcie wojny, jak i po wojnie były tragiczne. Dzisiaj mamy to szczęście żyć w wolnej Polsce. Mamy to szczęście, że możemy o tym mówić bez żadnych ograniczeń, bez żadnej cenzury. I też cieszę się z tego, że wykorzystujemy to, że dzisiaj 80 lat po tamtych tragicznych wydarzeniach spotykamy się tutaj, żeby upamiętnić bitwę między Koleczkowem a Piekiełkiem, żeby spotkać się z okazji promocji Bolesława Borka, która mówi o tamtych wydarzeniach. Trzeba z tego korzystać i czerpać radość z tego, że są ludzie, którzy chcą podejmować działania mające na celu upamiętnienie tamtych wydarzeń. I wszystkie tutaj działania mające na celu budowanie kręgosłupa moralnego młodych osób, budowanie systemu wartości, postaw patriotycznych w obecnych czasach są w mojej ocenie szczególnie istotne.
Najważniejsze właśnie w tym całym tutaj naszych spotkaniach i obchodach jest to, żeby przekazać naszej młodzieży tą informację, żeby oni też pamiętali i też wiedzieli, że byli tacy ludzie, którzy oddali swoje życie dla nas, tak? Za naszą wolność, za nasze bycie tutaj, tak? Za to, że jesteśmy Koleczkowianami, za to, że tu żyjemy.
Główne obchody rocznicowe miały miejsce w Centrum Samorządowym Gminy Szemud. Jednym z ważnych momentów było przekazanie nowego sztandaru Szkole Podstawowej z Koleczkowa, która od 60 lat nosi dumnie właśnie imię koleczkowskich partyzantów. To symboliczne gesty, które przypominają o bohaterstwie tych, którzy stawiali opór okupantowi.
Jesteśmy dumni, zaszczyceni, że w tak wyjątkowym dniu 29 lutego 2024 roku możemy świętować właśnie 80. rocznicę walk partyzantów kaszubskich, 60. rocznicę nadania imienia Szkole Podstawowej imieniem partyzantów kaszubskich i oczywiście przekazanie nowego sztandaru szkole. Istotną sprawą i w wychowaniu uczniów właśnie jest pamięć o naszych przodkach poległych, aby tą tradycję kultywować i myślę, że szkoła jest takim miejscem, w którym to możemy przekazywać naszym uczniom.
W ramach uroczystości odbyła się również promocja reedycji książki Bolesława Borka Nad Śleżą, której właśnie treść poświęcona jest bohaterskim walkom partyzantów koleczkowskich pod dowództwem porucznika Alfreda Leppera. Publikacja ta stanowiła ważne źródło wiedzy o bohaterstwie lokalnych partyzantów i ich poświęceniu. To też ważna lekcja historii, którą zwłaszcza my, mieszkańcy, powinniśmy dobrze znać.
Cieszę się bardzo jako gospodarz gminy, że po 80 latach dalej pamięć o partyzantach kaszubskich na naszym terenie jest żywa. Odremontowaliśmy, można powiedzieć, stary budynek remizy w Bojanie, gdzie były złożone ciała tych partyzantów, gdzie też 30 lat temu była upamiętniająca tablica powstawiona czy powieszona na tej remizie. Dzisiaj specjalny pomnik zrobiliśmy, wyeksponowaliśmy przez to też wóz strażacki w miejsca w Koleczkowie, w Bojanie przy remizie właśnie, no, na cmentarzu. Są też zapalane znicze, kwiaty, także ta pamięć po tylu latach dalej jest żywa i za to jestem bardzo wdzięczny, że nasi mieszkańcy pielęgnują tą naszą tożsamość.
Na zakończenie zagrała orkiestra dęta Marynarki Wojennej z Gdyni, dodając uroczystości niepowtarzalny klimat. Dzisiejsza rocznica to nie tylko wspomnienie przeszłości, ale także szansa na refleksję nad wartościami, które są fundamentem naszej wolności. Hołd oddany bohaterom jest również zobowiązaniem do przekazywania ich historii kolejnym pokoleniom, by pamięć o ich ofierze trwała przez wieki.